Proszę Państwa, jak już pani Ewa chciała, żebym ją zaatakował, to może już pójdźmy na pełną parę. Parę tego, jakie ludy właśnie, jakie ludy mają, już nie istnieją tak naprawdę. No dobra. Jakieś może jeszcze istnieją niepismienne ludy, ale to jest ten, głównie to były słowiańskie. Znaczy, jakie takie pismo było, jakie było, ale to było w mniejszości, tak jak ten. To jest powiedzmy o wiele tak. Znaczy, tutaj nie tylko, nie tylko, his, nie tylko oczywiście historia ee, wybiera, ee, nie tylko pismo czy historia o, o tym pomaga, żeby dane histo- żeby dane kultury przetrwały, ale i też na przykład, no jedna z nich jest na pewno historia, ale i też pismo, kultu- kultura też, yy, język. No powiedzmy o Rzymie, Rzym nie przetrwał, a miał, znaczy przetrwało coś podobnego do Rzymu, czyli Włochy, które teraz się wahają, z które się zmagają z koronawirusem, zwanym wirusem. Po prostu są takie, jakby powiedzieć, Polska tak naprawdę przetrwała dzięki temu, że, że były ambicje, w tym historia kultury, języku, też wspólnoty, tutaj też trzeba powiedzieć, a czym, a, a co można nazwać wspólnotą? Historia, język, kultura i tak dalej. Nikt mi nie powie, że ten, na przykład Brazylia, mimo że dla mnie to są Portugalczycy, a Wenezuelczycy to są Hiszpanie na przykład, czy Kolumbijczycy, Meksykanie. To są Hiszpanie tak naprawdę, no może już. Amerykanie to dla mnie Anglicy, no, takie Kanadyjczycy, no może tam w tym Quebecu jest dużo tych Francuzów. Australijczycy to są e, dla mnie Yy, dla mnie to są tymi yy, yy, Anglikami, Nowozelandczycy Anglikami, Ukraińcy to dla mnie to są yy, to są ci, to są Polacy i tak dalej, i tak dalej. Możemy się naprawdę... Kubańczycy to są Hiszpanie. Ale coś przeszło jakby taki nowy język, nowa kultura i tak dalej. Hmm, zaraz powiedzą, czy jestem za tym, żeby, żeby te kultury przetrwały. Według mnie tak naprawdę kultura niemiecka też nie powinna istnieć. Tak naprawdę Niemcy to są, to są związek e, niemiecki. A pani Ewa się ze mną nie zgodzi. Bo to, to są plemiona, tak naprawdę Niemcy to są plemiona, które się nie urwi, które, które Deutschland, czyli związek, tak naprawdę Związek Republik, to, to są takie, może to są jakieś tam e, e, państwa, ale to są plemiona tak naprawdę, według, według mnie. Chociaż na warunkach państwowych tak naprawdę, czyli można by Bawarię, ten, Bawarię, e, ja nie pamiętam dużo landów, ale Saksonię można by po prostu powiedzieć, że to są państwa niemieckie, że te Niemcy powinny się oddzielić. Włochy to są, no włoska kultura to sama chciała się połączyć. Niem- Niemcy tak naprawdę to, jeżeli byśmy zaliczyli do Niemców, to jeszcze są Austriacy i tak naprawdę jeszcze są e, Luksemburczycy, którzy mają, e, mówią po niemiecku. I tam e, landy te niektóre szwajcarskie, czy ten, e, czy, czy Bruksela jest taka typowo niemiecka. Więc pani Ewo, mówiąc o historii, pani nie wie, czym jest historia tak naprawdę i możemy się, i mogę to udowodnić w każdym tym. Pani ruszyła coś, ja to pani nie mówię, dobra, to już jest historią. Jak politycznie, to może bym miał to gdzieś tak naprawdę, bo polityka to jest konieczność. Ale jak już pani chciała historię, to pani powinna już powiedzieć od razu, że pani jest mądrzejsza. Pani Gucio wie o historii, pani nic nie wie o historii. Pani się tak naprawdę wymądrza, bo pani nie wie, co to jest historia. Ja już dałem to w pięć minut. Że dzięki historii Polska przetrwała.